Za pięć dni koniec roku szkolnego i początek wakacji. Z czym zostawia nas ekipa władzy na te wakacje? Przede wszystkim z nieustającym wrażeniem, że rządzi nami grupa dzieciaczków, zachowujących się, jakby byli na nieustających wakacjach od myślenia i od odpowiedzialności. Oto premier Rzeczpospolitej. Człowiek, który od wielu tygodni kluczy w sprawie swoich osobistych inwestycji. Nie chce powiedzieć, w jakiej obligacje zainwestował, kiedy i dlaczego. A przecież premier R P w ogóle nie powinien zajmować się osobistymi inwestycjami w nieruchomości i w papiery wartościowe. Nie po to i nie do tego został wynajęty przez społeczeństwo. Oto minister sprawiedliwości, który od dwa tysiące piętnastego roku spartolił absolutnie wszystko w swoim zakresie kompetencji. Dziś sądy działają jeszcze gorzej niż, niż przed piętnastym rokiem. I czym zajmuje się minister sprawiedliwości? Ogłaszaniem publicznego zakładu z premierem Rzeczpospolitej o butelkę mocnego alkoholu. Oto rząd Rzeczpospolitej, rząd pisowski. Rząd nieustająco skonfliktowany i prowadzący nieustające bezsensowne wojny z Brukselą. Po drugie, rząd odpowiedzialny za nieszczęście zwane Polskim Ładem. Trzecią po pandemii i wojnie w Ukrainie plagę, która miała miejsce w Polsce w dwudziestym drugim roku. Teraz rząd z dumą ogłasza, że od pierwszego lipca będzie nowa odsłona Polskiego Ładu. I znowu będzie chaos. I znowu ci, którzy mają zyskać, będą tracili. Polską rządzi gromada mentalnych dzieciaczków. Ludzi, którzy czują, że są na wakacjach i rzeczywiście powinni na takie wakacje trafić. Wakacje od rządzenia wieloletnie.